Witam Was serdecznie, tu Marcin Wójcik. Na moim kanale znajdziecie porady dotyczące obsługi samochodów i bezpiecznej jazdy. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód służył Ci jak najdłużej i jeździł bez problemów, jesteś w dobrym miejscu. Zachęcam do subskrybowania kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych treści. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Wielu kierowców uważa zakup akumulatora samochodowego za zakup w ciemno. Jeśli masz szczęście, akumulator będzie służył co najmniej przez określony czas, jeśli nie, po roku musisz ponownie zaplanować wizytę w sklepie samochodowym. W rzeczywistości żywotność akumulatora zależy od warunków jego eksploatacji, właściwej pielęgnacji i oczywiście od rodzaju akumulatora. Ostatnio dużo mówi się o akumulatorach wapniowych jako poważnej alternatywie dla akumulatorów konwencjonalnych. Spróbujmy zrozumieć tę kwestię. Czym są akumulatory wapniowe? Główną różnicą między tą odmianą akumulatorów samochodowych jest dodanie wapnia do płyt ołowiowych. Takie akumulatory są zwykle oznaczane jako C A S C. Udział wapnia w ołowiu jest bardzo niewielki, masowo wynosi zaledwie zero przecinek jeden procent, więc prawidłowe byłoby nazywanie takich akumulatorów akumulatorami ołowiowo-wapniowymi. Tradycja nazywania typu akumulatora nazwą dodatku stopowego nie jest jednak nowa. Typowym przykładem są najpopularniejsze antymonowe akumulatory samochodowe, ale ponieważ antymon nie był idealnym dodatkiem, przez wiele lat prowadzono intensywne badania nad znalezieniem nowej, skuteczniejszej substancji. Jak się okazało, wapń nieźle sprawdza się w tej roli. Baterie wapniowe nie są jednak pozbawione wad, o których opowiemy później. Zauważmy tylko, że dodanie srebra do płyt ołowiowo-wapniowych praktycznie niweluje te wady, ale koszt takich akumulatorów, oznaczanych jako C A S L A K, jest znacznie wyższy. Technologia produkcji akumulatorów wapniowych. Proces technologiczny produkcji akumulatorów z dodatkiem wapnia znacznie różni się od metody produkcji klasycznych akumulatorów antymonowych. Płyty tych ostatnich wykonywane są metodą odlewania. Przeniesienie takiej technologii do produkcji krat ołowiowo-wapniowych zakończyło się całkowitym niepowodzeniem. Okazało się, że wapń w tym przypadku po prostu się wypala. W związku z tym podstawa płyty, jej siatka, jest wytwarzana przez tłoczenie. Technologia procesu składa się z następujących elementów. Po pierwsze, stop ołowiu i wapnia jest wytwarzany w wymaganej proporcji w postaci ciągłej taśmy, która jest następnie perforowana. Zastosowanie takiej metody pozwoliło uzyskać płyty o bardziej złożonej strukturze przestrzennej, która okazała się bardziej efektywna niż tradycyjna. Jednocześnie zewnętrzna rama płyty ołowiowo-wapniowej zostaje zachowana podczas procesu tłoczenia. W chwili obecnej akumulatory wapniowe nie zdołały wyprzeć akumulatorów antymonowych. Główną przeszkodą jest złożoność technologii ich produkcji.
co bezpośrednio wpływa na koszt wapniowych akumulatorów samochodowych. Tak więc obecnie w sprzedaży można znaleźć oba rodzaje akumulatorów, a ponadto istnieją akumulatory hybrydowe, które są czymś pomiędzy akumulatorami antymonowymi i wapniowymi. Plusy i minusy wapniowych akumulatorów samochodowych. Żaden typ akumulatora samochodowego nie jest idealny, dlatego warto rozważyć główne cechy wszystkich trzech odmian. Wapń antymonowe, hybrydowy oznakowanie C A S C S B S S B S B S C początek procesu elektrolizy elektrolitu, V piętnaście do szesnaście dwanaście dwanaście kropka pięć czternaście do piętnaście typ akumulatora bezobsługowy, slash wymagający niewielkiej konserwacji i możliwość serwisowania możliwość serwisowania koszt, średnio od trzy tysiące rubli od dwa tysiące rubli od tysiąc pięćset rubli. Baterie hybrydowe i wapniowe są uważane za obiecujące urządzenia, więc wraz z poprawą technologii ich produkcji i spadkiem kosztów będą stopniowo wypierać baterie antymonowe, które w tej chwili pozostają najbardziej powszechne. Zalety wapniowych akumulatorów samochodowych: znacznie dłuższa żywotność. Jeśli będziesz przestrzegać zasad działania takich urządzeń, średnia żywotność akumulatora samochodowego typu wapniowego wyniesie około pięciu lat. Niski wskaźnik samorozładowania. W porównaniu do klasycznych akumulatorów antymonowych, wskaźnik ten jest prawie o siedemdziesiąt procent niższy w analogach wapnia. Wysoka wytrzymałość mechaniczna płyt, co pozytywnie wpływa na ich odporność na wibracje i wstrząsy, minimalizacja elektrolizy wody. Jak wiadomo, z powodu tego procesu baterie antymonowe muszą zapewniać możliwość uzupełniania płynu technicznego. Analogi wapnia praktycznie wykluczają ten proces, co umożliwiło wykonanie ich konstrukcji jako jednoczęściowej i całkowicie szczelnej, T J, bezobsługowej. Dodatek wapnia zmniejszył intensywność procesów korozyjnych, zwiększając tym samym żywotność akumulatora. Ochrona przed przeładowaniem. Akumulatory wapniowe mogą wytrzymać napięcie ładowania do czternaście przecinek osiem woltów. Zaawansowana technologia produkcji płyt pozwoliła na zmniejszenie ich grubości. W rezultacie możliwe jest zwiększenie ich liczby, T J, całkowitej pojemności akumulatora. Akumulator bezobsługowy, idealna opcja dla tych kierowców, którzy nie są skłonni angażować się w manipulacje związane z jego pielęgnacją, regularne pomiary gęstości elektrolitu i jego poziomu. Jest to szczególnie istotne dla początkujących, którzy mogą zapomnieć o istnieniu akumulatora samochodowego, z wyjątkiem sytuacji, gdy trzeba go naładować. Przeczytaj także, Skąd się biorą przerwy w zapłonie w cylindrach i jak je wyeliminować? Ważne, akumulatory wapniowe powinny być instalowane w nowych samochodach, które są wyposażone w system automatycznie wyłączający odbiorniki energii elektrycznej po określonym czasie bezczynności. Jeśli właściciel samochodu zapomni wyłączyć radio, światła lub światła postojowe. Akumulatory wapniowe wymagają w pełni sprawnego sprzętu elektrycznego. Wszelkie usterki są czynnikiem destabilizującym. Dotyczy to jednak wszystkich typów akumulatorów samochodowych. A teraz przejdźmy do rozważenia wad akumulatorów wapniowych, które niestety również występują. Wysoka wrażliwość na pełne lub głębokie rozładowanie. Jest to uważane za główną wadę akumulatorów tego typu. W przeciwieństwie do antymonu i analogów hybrydowych, zdecydowanie nie zaleca się rozładowywania akumulatorów do wartości poniżej dwunastu woltów. Jedno głębokie rozładowanie, niezależnie od jego przyczyny, spowoduje spadek pojemności o około dwadzieścia procent. Pełne pojedyncze rozładowanie zmniejszy pojemność akumulatora o około połowę. Wystarczy więc dziewięć do dziesięciu głębokich rozładowań i baterię można wyrzucić. Wysoki koszt, który tłumaczy się złożonością procesu technologicznego produkcji płyt, skrócenie żywotności, gdy samochód jest używany głównie w obszarach metropolitalnych. Akumulator samochodu wapniowego jest niszczony przez długi czas bezczynności, gdy właściciel samochodu używa go głównie do jazdy do pracy i do domu, a przez resztę czasu jest on bezczynny, a także przez jazdę w miejskich korkach, która charakteryzuje się trybem start-stop. Należy pamiętać, że stosowanie akumulatorów typu C A S C A w samochodach jest niepożądane. W szczególności instalowanie ich na łyżkach slash łodziach wiąże się z wysokim ryzykiem narażenia urządzenia na głębokie rozładowanie, co jest wysoce niepożądane z powodów opisanych powyżej. Jak prawidłowo ładować baterię wapniową? Ładowanie akumulatorów antymonowych lub ich hybrydowych odpowiedników odbywa się według klasycznego, wypracowanego przez lata schematu. Dwukropek akumulator ładowany jest prądem, którego poziom wynosi około dziesięć procent pojemności. Przykładowo, akumulator sześćdziesięcioamperowy powinien być ładowany prądem sześć A, a napięcie wyjściowe ładowarki powinno mieścić się w przedziale trzynaście przecinek osiemdziesiąt do czternaście przecinek pięćdziesiąt voltów. Gdy prąd ładowania spada, oznacza to, że akumulator jest naładowany. Można to zweryfikować odkręcając korki. Elektrolit powinien się zagotować, T J Na powierzchni cieczy pojawią się bąbelki. Prąd ładowania może być jednak różny, wszystko zależy od tego, jak szybko chcemy naładować akumulator. Powiedzmy, jeśli się nie spieszysz, możesz pozostawić baterię do naładowania na noc, ustawiając prąd ładowania na około dwa. Jednak prądy wyższe niż wspomniane powyżej dziesięć procent są niepożądane, ponieważ niszczą płyty. Ponieważ akumulatory samochodowe typu C A S C są produkowane przy użyciu innej technologii, do ich prawidłowego ładowania konieczne jest użycie innego algorytmu, a nawet innej ładowarki. Doskonałą opcją jest ładowarka Wympel pięćdziesiąt pięć, która wykorzystuje funkcjonalność cyklu programowalnego. Jak prawidłowo ładować wapniowy akumulator samochodowy? Używana ładowarka powinna zapewniać napięcie wyjściowe około szesnaście przecinek zero do szesnaście przecinek pięć voltów. Te urządzenia, które dostarczają czternaście przecinek osiem voltów, maksymalne napięcie ograniczone przez elektronikę, nie będą w stanie naładować akumulatora więcej niż do połowy. Jeśli napięcie wyjściowe jest ograniczone do czternaście przecinek osiem do piętnaście przecinek zero voltów, poziom naładowania nie przekroczy siedemdziesiąt pięć do osiemdziesięciu procent, ponieważ nie będzie możliwe osiągnięcie niezbędnej gęstości elektrolitu jeden przecinek dwadzieścia pięć do jeden przecinek dwadzieścia siedem g centymetr trzy. Jeśli więc zakupiłeś akumulator progresywny, powinieneś również zadbać o dostępność odpowiedniej ładowarki, która zapewnia niezbędne napięcia. Większość starszych urządzeń nie nadaje się do tego celu. Dowiedzieliśmy się więc, jakie napięcie jest niezbędne do naładowania akumulatora wapniowego. Pojawia się jednak naturalne pytanie, jeśli do pełnego naładowania potrzebne jest napięcie nie mniejsze niż szesnaście voltów, to jak w takim razie odbywa się ładowanie akumulatora samochodowego w ruchu z generatora? W końcu, jeśli inne odbiorniki energii elektrycznej są włączone, a nie da się tego uniknąć, generator nie może wytworzyć takiego napięcia. Zwykła wartość dla większości nowoczesnych modeli nie przekracza piętnaście voltów. Rzeczywiście, w praktyce okazuje się, że alternator zapewnia podtrzymanie naładowania akumulatora na wystarczającym poziomie, ale nie maksymalnym, zapobiegając jego rozładowaniu. W ciepłej porze roku zwykle nie ma z tym problemów, ale w temperaturach poniżej zera, gdy znaczna część energii elektrycznej produkowanej przez alternator przeznaczana jest na ogrzewanie i pracę innych urządzeń, akumulator i tak traci ładunek. Dlatego też, pomimo określenia bezobsługowy, akumulator wapniowy nadal wymaga okresowej kontroli stanu naładowania. Przeczytaj także, co mówi błąd P zero jeden zero zero.
dlaczego się pojawia i jak go naprawić, rozważmy algorytm ładowania akumulatora wapniowego za pomocą ładowarki Wympel pięćdziesiąt pięć firmy Orion. Ustawić napięcie wyjściowe na szesnaście przecinek jeden woltów i prąd ładowania, w zależności od pojemności akumulatora. Dla akumulatora sześćdziesięcioamperowego sześć A, dla akumulatora pięćdziesiąt pięć A pięć przecinek pięć A. Ładowanie w tym trybie trwa do momentu, gdy prąd ładowania spadnie do zero przecinek pięć A. W przypadku mocno rozładowanego akumulatora etap ten może trwać do trzech godzin, następnie konieczne jest zorganizowanie trybu ładowania zwanego swing. Istnieje możliwość ustawienia kilku trybów na ładowarce Wympel pięćdziesiąt pięć. Potrzebujemy pierwszego, z napięciem wyjściowym szesnaście przecinek jeden woltów i trzeciego z trzynaście przecinek dwa woltów. Wartość prądu ładowania jest ustawiona na trzy A. W tych warunkach ładowania akumulatora wapniowego napięcie najpierw wzrasta do określonego szesnaście przecinek jeden woltów przy stałym prądzie trzy amperów, a następnie zaczyna spadać do trzynaście przecinek dwa woltów, podczas gdy prąd ładowania spada do zera. W tym trybie, zwanym wytchnieniem, napięcie zmienia się płynnie, po czym następuje przełączenie do pierwszego trybu, a więc dzieje się to w cyklu, jak widać na poniższym rysunku. Można zauważyć, że odstępy czasowe między niektórymi fazami cyklu stają się krótsze, a między przeciwnymi fazami dłuższe. Koniec procesu ładowania zostanie zasygnalizowany skróceniem czasu ładowania do kilku sekund, podczas gdy czas spadku poziomu prądu do kilku minut wydłuży się. Jak widać, algorytm jest dość prosty, ale przy zakupie ładowarki należy upewnić się, że ma ona napis na ładowarce, że urządzenie może być używane do wapniowych, bezobsługowych akumulatorów samochodowych. Niekoniecznie musi to być urządzenie z ręcznym ustawianiem trybów. Nowoczesne ładowarki automatyczne są w stanie zapewnić optymalny tryb ładowania w zależności od stanu akumulatora, będąc ładowarkami inteligentnymi. Należy pamiętać, że akumulatory wapniowe najnowszej generacji mogą być ładowane prądami o napięciu około czternaście do piętnastu woltów, co dodatkowo przyczynia się do wydłużenia ich żywotności. Specyfika konserwacji i eksploatacji. Ponieważ oczekiwana żywotność akumulatora typu C A S C zależy od tego, czy jego poziom naładowania jest utrzymywany na odpowiednim poziomie. Właściciele samochodów będą zainteresowani informacjami na temat specyfiki działania i konserwacji akumulatorów wapniowych w odniesieniu do innych typów urządzeń. Jeśli jesteś typowym mieszkańcem miasta i używasz samochodu głównie do podróży po mieście, akumulator samochodowy może skorzystać na profilaktycznym ładowaniu. Przybliżona częstotliwość korzystania z odpowiedniej ładowarki to raz w miesiącu. W przypadku korzystania z samochodu na stosunkowo krótkich dystansach i długich okresach bezczynności, tryb ten pozwoli na utrzymanie akumulatora w pełnej gotowości. Jeśli pojazd jest używany bardziej aktywnie, okres ładowania można skrócić o połowę. Poziom naładowania nowoczesnych akumulatorów ołowiowo-wapniowych wynosi czternaście przecinek cztery wolta. Należy regularnie mierzyć napięcie na zaciskach akumulatora N P za pomocą woltomierza. Jeśli napięcie spadnie do dwunastu voltów lub poniżej, akumulator należy natychmiast naładować, w przeciwnym razie nie można uniknąć utraty pojemności akumulatora. Należy unikać głębokich rozładowań. W tym stanie w płytach rozpoczyna się nieodwracalna reakcja, której towarzyszy tworzenie się siarczanu wapnia, który wypada jako nierozpuszczalny osad. Należy pamiętać, że odsiarczanie baterii wapniowej, znane jako procedura C T C, tylko pogorszy jej stan, ma zastosowanie tylko do analogów antymonu. Tryb wrzenia jest również przeciwwskazany w przypadku akumulatorów samochodowych ołowiowo-wapniowych. W przypadku akumulatorów bezobsługowych otwory odprowadzające gazy mają niewystarczającą pojemność, co prowadzi do zniszczenia górnej warstwy roboczej płyt. Areometr nie nadaje się do pomiaru gęstości elektrolitu w bateriach wapniowych, ponieważ płyn roboczy w takich bateriach jest zwykle rozwarstwiony. Bardziej wodnista frakcja znajduje się na górze, bliżej powierzchni puszek, podczas gdy gęstszy elektrolit gromadzi się na dole. Podrobione produkty przeniknęły również na rynek baterii wapniowych. Aby nie stać się ofiarą oszustwa, należy wiedzieć, jak odróżnić oryginał od podróbki. Prawidłowe produkty są odpowiednio oznakowane, wskazując prąd rozruchowy, pojemność znamionową i poziomy napięcia. Powinny się tam znaleźć informacje o dacie produkcji i samym producencie. Postaraj się wybrać baterię znanej marki, nawet jeśli kusi cię bardziej atrakcyjny koszt produktów no-name.